Witam na kanale Hard Reset. W dzisiejszym poradniku pokażę Wam, jak zmienić pasek nawigacji na telefonie My Phone N dwadzieścia trzy pięć G. Więc żeby to zrobić, pierw oczywiście trzeba wejść w ustawienia telefonu, jak widać, jak ja już jestem oczywiście w ustawieniach, i następnie zejść niżej i znaleźć kategorię o tej samej nazwie, czyli pasek nawigacji. Klikam w niego oczywiście i jak, jak widać mamy cztery opcje do wyboru. Oczywiście, żeby to był klawisz wirtualny bądź nawigacji przy użyciu gestów. Możemy sobie wybrać. Ja pozostanę aczkolwiek przy tych domyślnych. I następnie jak ma wyglądać właśnie nasz pasek nawigacji. Czy ma być od lewej strony, jakby z tym kwadratem, czy od prawej. I oczywiście widać to od razu zmianę po tym, jak sobie wybierzemy. Więc wszystko działa dobrze, jak widać zresztą. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam do następnych poradników na kanale.